Górniak nadała komunikat do fanów. Pierwszy raz po rozstaniu z menadżerem. Nowy rok dopiero co się zaczął, a u Edyty Górniak zdążyło się już sporo wydarzyć. Artystka zerwała współpracę ze swoim menadżerem, zaledwie 4 miesiące po tym, jak ogłosiła decyzję o podjęciu kolaboracji. Piosenkarka teraz postanowiła nadać komunikat bezpośrednio skierowany w stronę swoich fanów. Górniak nadała komunikat do fanów. Pierwszy raz po rozstaniu z menadżerem. Edyta Górniak podczas podróży samochodem zdecydowała się skierować kilka słów do swoich fanów. Piosenkarka na krótkim nagraniu złożyła publiczności życzenia noworoczne. Artystka dodała, że szykuje różne fajne rzeczy, które stopniowo ma w planach ujawniać. To dobra wiadomość dla wielbicieli piosenkarki, która niedawno zerwała współpracę ze swoim menadżerem. Chciałabym wam i nam życzyć, żeby ten rok był pomyślny, obfity w dobra, w fajne ludzi, pomysły, możliwości, inspiracje, fascynacje, może miłość. Żebyśmy byli bezpieczni ponad wszystko. Przygotowuję różne, mam nadzieję fajne, rzeczy dla was, przyjdzie czas, to opowiem, na razie nie chcę zapeszać, układam to wszystko, wyznała Górniak na Instagramie. Przypomnijmy, że współpracę Górniak z agencją BCM Life ogłoszono zaledwie we wrześniu 2024 roku. Artystka nie kryła wówczas podekscytowania, podkreślając, że ta decyzja sporo ją kosztowała. Edyta Górniak rozstała się z menadżerem. Niestety niespełna 4 miesiące później poinformowano o zerwaniu współpracy. W komunikacji agencji czytaliśmy, że jej pracownicy chcą skupić się na projektach, które mają potencjał na sukces. W dniu 10 stycznia 2025 roku agencja BCM Life przestała reprezentować interesy pani Edyty Górniak. To była bardzo ciekawa podróż, jednak cały zespół BCM chce skupić się na projektach, które mają potencjał na sukces. Trzymamy kciuki za dalsze działania zawodowe pani Edyty. Zespół BCM poszukuje natomiast nowego projektu z pełnym zaangażowaniem i partnerów z ambicjami na odniesienie sukcesu, napisano. Diva oczywiście nie pozostała obojętna na komunikat BCM. Artystka zasugerowała niejasności prawne ze strony agencji, co ostatecznie miało zaważyć na jej decyzji o braku chęci kontynuowania współpracy.
Z dniem 7 stycznia tego roku, po wcześniejszym rozpoznaniu sfałszowania dokumentów finansowych, zdecydowałam nie przedłużać okresu próbnego dla dalszej współpracy z osobą pana Bartka Kunca. Złośliwość w jego publicznym wyjaśnieniu, dotyczące zwolnienia go ze stanowiska menedżera, potwierdza jego obawę przed obnażeniem dokumentów, które odebrałyby mu wiarygodność przed każdym kontrahentem, poinformowała gwiazda. Artystka w trakcie 4 miesięcy współpracy z menadżerem wydała świąteczną płytę, jak i zapowiadała koncerty oraz materiał z premierowymi utworami. Czas pokaże, czy bez menadżera uda jej się dopiąć do końca wcześniej zapowiadane projekty.